Cześć, z tej strony Patryk i witam Was na kanale Pogromcy Betów i zapraszam na kolejne typy przygotowane przeze mnie właśnie dzisiaj. Mam dla Was dziś cztery typy w ramach czwartego progu progresji cztery na cztery, można powiedzieć. Na ekranie właśnie widzicie to, co działo się wczoraj, e, dlatego dziś właśnie za siedemdziesiąt pięć złotych kuponik. Jeżeli ktoś nie wie, o co chodzi z całą progresją i tymi progami, o których mówię, zerknijcie proszę do em, opisu filmu, tam w Excelu znajdziecie wszystkie odpowiedzi. Jeżeli chodzi o opis filmu, to tam również znajdziecie media społecznościowe, Facebook, Instagram oraz TikTok do waszej dyspozycji. Serdecznie zapraszam do followowania nas na, na tych mediach społecznościowych, a za dołączenie na Facebooka dwadzieścia złotych na zakłady na Superbet. Tak, na Superbet, ponieważ Superbet jest partnerem tego kanału, więc serdecznie zapraszam do zapoznania się z ofertą tego bookmachera, a przede wszystkim z zakładką promocje w aplikacji i na stronie, ponieważ tych promocji jest naprawdę dużo i możecie zyskać bardzo fajne nagrody, a przede wszystkim bonusy, które potem możecie obracać w realne pieniądze. Zerknijcie sobie, bardzo serdecznie zapraszam i zachęcam. A jeżeli chcecie więcej bonusików, to na końcu każdego odcinka u nas na kanale jest konkurs, w którym właśnie do zgarnięcia pięćdziesiąt złotych bonusu na zakłady sportowe na Superbet, więc wytrzymajcie do końca. A jeżeli nie macie jeszcze konta na Superbet, to czekają na Was wielkie bonusy. Gdy przy rejestracji użyjecie kodu P B V I P, wasz pierwszy depozyt do pięćdziesięciu złotych zostanie podwojony, otrzymacie freebet trzydzieści cztery złote, a przez cały tydzień chroni Was cashback do pięciuset złotych. Link w opisie, zachęcamy do skorzystania z promocji. A ja chyba powiedziałem już o wszystkim. Łapeczka w górę, subskrypcja, a ja lecę z dzisiejszymi typami. Zacznijmy sobie od eliminacji Mistrzostw Świata w strefie azjatyckiej. No i dziś takie spotkanie o siedemnastej pomiędzy Omanem a Australią. Jest to grupa B kwalifikacji i Oman i Australia zajmują w tym momencie miejsca cztery oraz trzy, czyli sąsiadują ze sobą w grupie. Natomiast dzieli ich różnica siedmiu punktów i jak na tak małą grupę jest to naprawdę bardzo dużo. Dzieje się tak, ponieważ Australia ma najwięcej bramek strzelonych w całych azjatyckich kwalifikacjach. E, oczywiście zajmuje swoje miejsce dlatego, gdyż przegrała nieznacznie z Japonią oraz wdarły się tam dwa remisy, chociażby jeden z Chinami. Natomiast Australia wróciła teraz na zgrupowanie po długiej przerwie, wygrała na taką rozgrzewkę z Wietnamem cztery do zera i uważam, że takie spotkanie jak z Omanem jest, można powiedzieć, must have dla Australii, dla Australii. Dlaczego? Ponieważ tracą oni jeden punkt do Japonii, która znajduje się na miejscu gwarantującym im grę w Mistrzostwach Świata. Natomiast w tym momencie Australia jest na miejscu trzecim, które gwarantuje tylko udział w finale barażu o te Mistrzostwa Świata. Nie uważam, żeby Australijczycy, Australijczycy chcieli sobie dokładać takiego stresu i grać w tym, w tym finale barażów. Jeszcze można do, dołożyć, że sytuacja w tym momencie jest jeszcze bardziej Jeszcze bardziej dla Australijczyków wygodna, ponieważ Japonia dziś o jedenastej dziesięć zagra z Arabią Saudyjską. Oczywiście ten mecz już się skończy, jakby powiedział odcinek, natomiast jedna bądź druga drużyna albo dwie stracą punkty, stąd właśnie sytuacja dla Australii jest bardzo dobra. Może po prostu skoczyć na drugie miejsce w tabeli. No ja tutaj bez zastanowienia zagram po prostu zwycięstwo Australii, w której mamy po prostu więcej doświadczonych i wartościowych graczy. Kurs jeden pięćdziesiąt dwa. No i lecimy do kolejnego spotkania, a kolejne spotkanie to hokej polski. Hokej polski, sobie tylko przeklikam w hokej. Hokej na lodzie, od razu wyświetlają nam się trzy spotkania dzisiejszej Ligi Polskiej Hokeja, a ja biorę to ostatnie o godzinie osiemnastej trzydzieści, gdzie w Katowicach tamtejszy G K S i lider w tym momencie ekstraklasy hokeja w Polsce rozegra swoje spotkanie z trzecim od końca, chociaż już niedługo chyba przedostatnim zespołem w tabeli, czyli Sanokiem. Jeżeli chodzi o Sanok, to ostatnimi czasy przegrywa nawet z Zagłębiem Sosnowiec. Ostatnie spotkanie, które wygrali, to ledwo, ledwo po mękach z ostatnim w tabeli Podhalem Nowy Targ, który zbiera baty od każdego. Sanok nie jest aktualnie w formie, zresztą można zobaczyć, jak ta forma ich wygląda. No to ta porażka, o której wspomniałem z Zagłębiem Sosnowiec, dość zaskakująca. No zwycięstwo z Podhalem i potem same porażki. Jeżeli chodzi o bezpośrednie spotkania tych dwóch drużyn, to ostatni raz siedem lat temu Sanok potrafił pokonać G K S Katowice. Jeszcze wtedy G K S Katowice nie był absolutnie żadnym potentantem w lidze. Teraz jest na odwrót. Katowice według mnie dopisują kolejne punkty, punkty do swojego dorobku. Kurs jeden trzydzieści na zwycięstwo gospodarzy w tym spotkaniu. Kolejny typ, kolejne spotkanie i to kolejny, kolejna dyscyplina, czyli siatkówka i dziś w ramach Pucharu C E F, a konkretnie w ćwierćfinale tego pucharu, Skra Bełchatów zmierzy się z rumuńską Arkadą Galati. No i tak samo jak w ostatnich spotkaniach, które typowałem, jeżeli chodzi o europejskie puchary, w których grają polskie drużyny, tak i tu e, mamy taką sytuację, gdzie polska drużyna jest zdecydowanym faworytem, ponieważ e, liga, w której gra e, aktualnie ich przeciwnik, jest po prostu dwa lub trzy poziomy niżej. Tak samo jest właśnie w tym momencie rumuńska liga i polska liga absolutnie nie są porównywalne. Uważam, że Skra Bełchatów poradzi sobie w tym spotkaniu. Bukmacherzy zresztą też tak uważają, absurdalnie niski kurs na zwycięstwo Polaków w tym spotkaniu jeden zero cztery. Nie będziemy go grać, ale pewnie już wiecie, jaki typ na to spotkanie mam, taki sam jak zazwyczaj, kiedy polskie drużyny grają właśnie z takim przeciwnikiem w europejskich pucharach. Dokładny wynik trzy do zera. Uważam, że Skra Bełchatów wygra to spotkanie bez zająknięcia, żeby mieć jakby powiedzieć, chłodną głowę przed rewanżowym spotkaniem właśnie w tym ćwierćfinale. To jest trzeci typ na moim kuponiku. No i ostatni typ, który dziś sobie zagramy, to rozgrywają się Mistrzostwa Europy w futsalu i właśnie dziś przechodzimy do fazy, fazy pucharowej tych rozgrywek i od razu wam powiem, na jaki mecz będę tutaj stawiał. E, piłka nożna, nie, przepraszam bardzo, futsal. E, no i mamy spotkanie o siedemnastej, Rosja kontra, kontra Gruzja. Troszkę słów o umownych gospodarzach tego spotkania. Wygrali oni grupę w cuglach, ze wszystkimi wygrywając praktycznie bez zająknięcia. Ostatnie spotkanie również budzi tutaj zachwyt. Wygrali oni z Polską pięć do jednego. Nie była to prosta grupa, natomiast Rosjanie, tak jak na faworyta przystało, poradzili sobie w, w niej bez problemu. Z drugiej strony Gruzja, która znalazła się w tej fazie pucharowej tylko dlatego, że właśnie grupę miała dość prostą, natomiast potrafiła w niej przegrać z Hiszpanią aż osiem do zera. Tutaj nie wróżę żadnych rewelacji i żadnych niespodzianek. Według mnie Rosjanie wygrywają to spotkanie, żeby spotkać się w następnej fazie z Ukrainą, która wygrała z Kazachstanem, a następnej już w finale, w którym to od początku samego tych rozgrywek chcieli się tam znaleźć. Według mnie handicap minus półtora na Rosjan to i tak mało. Według mnie Rosjanie wygrają to spotkanie spokojnie wyżej. No i to właśnie zamyka nasz dzisiejszy kupon. Za siedemdziesiąt pięć złotych, jak widzicie, wykręciliśmy kurs trzy pięćdziesiąt osiem. Postaw zakład teraz, no i czekamy, aż się nam ładnie zazieleni. No i na końcu wspomniane przeze mnie na samym początku konkurs. No i dzisiejsze spotkanie, które będziecie obstawiać, to spotkanie w lidze pomiędzy Lyonem a Marsylią. Dokładny wynik tego spotkania wraz z minutą strzelenia pierwszego gola, nickiem Superbet. Nieedytowany komentarz do rozpoczęcia spotkania bym prosił pod postem na grupie na Facebooku, który właśnie wlatuje. No oczywiście trzeba być na grupie na Facebooku, ale tak jak wspomniałem, za dołączenie do niej dwadzieścia złotych na zakłady na Superbet. Ja się z wami żegnam, widzimy się jutro o trzynastej. No i co? Zieloności i miłej reszty dnia. Cześć!